La la la, dzień dobry, dzień dobry!
Witamy na ostatnim ciastku z bajką w tym roku.
Cześć! Kto nas dobrze widzi, ten głośno mówi hej! Etam, etam, to było za cicho, krzyczy ho! Okej, no dobra, to już mi się bardzo chce śmiać.
A jak wam się podoba moje nowe wdzianko?
Eleganckie bardzo.
Co powiecie? Pomyślałem sobie, że Mikołajowi będzie trochę raźniej, jak będzie dwóch w czerwieni, ale patrzę, że mam konkurencję. Nie tylko ja się ubrałem na czerwono. Jak masz na imię?
Pewnie święty Mikołaj.
Małgosia.
Stajemy na chwilę. Uwaga, w nagrodę za wspaniałe ozdoby choinkowe robimy wielkie tupanie. A rodzice robią wielkie oklaski.
Tupiemy, ale tupiemy.
Przepraszam bardzo, halo. Przyniosłem przesyłkę dla świętego Mikołaja. Listy od dzieci. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Ja jestem dzisiaj złodziejaszkiem. Zabieram wszystko, co się da, a najlepiej czuję się w teatrze. Kiedy Mikołaj przybyć ma. Paczki, paczki, paczuszki, owoce i słodycze. Och, jak swędzą mnie paluszki. Tak bardzo, bardzo na was liczę.
Mikołaju, a może by tak zadzwonić?
Taki wstyd. A, dobrze kombinujesz, aniołku, dobrze kombinujesz. <laughs> trzysta pudełek ptasiego mleczka.
Może jakieś ciasteczka?
No i ciasteczka. Ja wiem, bezy, pierniczki albo delicje. A, najlepiej to niech pan spakuje wszystkie. O, są M M M-sy? Są, to poproszę. Tych M M M-sów dwanaście koszy.
Dwanaście koszy.
I jeszcze Twixy, Marsy, Sezamki. No i wór wedlowskiej proszę mieszanki. Tak, to wszystko. I załatwione. Dobrze, to ja jadę po prezenty, aniołku. A zapytaj, czy te dzieci były grzeczne. No, to na razie.
Na razie wprost zapytam. Przez rok cały, jak się dzieci sprawowały? Dobrze?
Były grzeczne? Czy na pewno?
A, wnoszę sprzeciw wobec twoich praktyk świętych. Jak tak można mamić dzieci? Przecież żyć jest kolorowo, gdy się psoci i gałgani.
Bądźże cicho.
O, nie bądź taki znów policjant, co to nie śpi, gdy śpi licho. Teraz głos ma opozycja. Rzeczywiście, gest wspaniały. Raz do roku wziąć podarek, a być grzecznym przez rok cały? Za co? Za cukierków parę. Nie bądź śmieszny, nie bądź pajac, paziu pana Mikołaja.
Jak ci nie wstyd, stary biesie, takie brednie opowiadać. Chodź tu, Roniu.
Kłapu kłap.
Ni to koza, ni maszkara.
Jednak cię obleciał strach.
Oj, cicho, gamoniu.
Kła... Kłapu kłap.
Turoniu.
Jestem Turoń, kłapu kłap. Kto mnie wołał, czego chciał? Kto interes do mnie miał? Kogo kłapnąć? Kłapu kłap.
Oj, strasznie ważny stary cap.
Coś powiedział?
Oj,
Coś powiedział? Ktoś ty jest?
oj,
Przemądrzały stary bies.
Zwiewaj w piekło, hej raz dwa, pókim dobry bierz się precz.
aj, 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 zostaw, zostaw, proszę!
A masz, a masz ty, a masz ty, a kysz, a kysz. Zaraz zacznę jeszcze gryźć. No.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Każde dziecko dobrze wie, że jeden Mikołaj to Mikołaj Święty. Rozdaje wszystkim prezent.
Bawmy się wesoło w ten zimowy czas.
Niech nikt z boku się nie dąsa, dziś Mikołaj z nami pląsa. Dzyń, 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 dzyń. I druga rączka.
Bawmy się wesoło w ten zimowy czas.
Niech nikt z boku się nie dąsa, dziś Mikołaj z nami pląsa. Dzyń, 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 dzyń. No pięknie. A teraz poproszę, żebyście wstali wszyscy. Jupi, yo, yo, jupi, jupi, jej. Hej, ho, mniam, mniam. Jupi, yo, yo, jupi, jupi, jej. Hej, ho, mniam, mniam. Jupi, yo, yo, jupi. Yo, yo, jupi. Yo, yo, jupi, jupi, jej.
Przesyłamy sobie całuski. Mua, mua. Mua, mua. Mua. Mua, mua. Rączki w górę. No i co? Od początku. Raz i teraz. Jupi, yo, yo, jupi, jupi, jej. Hej, ho, mniam, mniam, mua, mua. Jupi, yo, yo, jupi, jupi. Hej, ho, mniam, mniam, mua, mua. Jupi, yo, yo, jupi. Yo, yo, jupi. Yo, yo, jupi, jupi. A teraz? Zaczepiamy się. Drink, drink. Drink, drink. Drink, drink. No. Drink, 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 drink. Drink, drink, drink. Gotowi? Rączki w górę. I od początku. Jupi, yo, yo, jupi, jupi. Hej, ho, mniam, mniam, mua, mua. Drink, drink. Jupi, yo, yo, jupi, jupi. Hej. Drink, drink. Jupi, yo, yo, jupi. Yo, yo, jupi. Yo, yo, jupi. Uwaga! Uderzamy się o kolanka. D B D B D. Razem. D B D B D, D B D B D. Teraz. D B D B D, D B D B D. No i co? Rączki w górę. Od początku i teraz. Jupi, yo, yo, jupi, jupi, jej. Hej, ho, mniam, mniam, mua, mua. Drink, drink, D B D B D, D B D B D. Jupi, yo, yo, jupi, jupi. Hej, ho, mniam, mniam. Wesołych świąt!